Siemano widzowie, to znowu Awak. W dzisiejszym odcinku będziemy patrzeć na Warszawę. Właśnie przywitałem was w Warszawie i gdy mnie zrespiło, widziałem to. Cześć dzieci. Dobra. Co my tu mamy? Dobra. Lecimy z czymś innym. Bo po co w Warszawie? Jak można? Załóżmy, że co? Co? Gdzie by się zrespić? Jakby, no co? Dobra, pomyślmy. Może gdzieś może nie w Polsce, ale w Białorusi. Nie. W Norwegii? W Kanadzie. Dobra, Kanada. Bierzemy swojego ludka i dajemy go tutaj, w losową wyspę. Co jest, widzowie? Patrzcie, jakie piękne. Tylko gdzie mogę się obracać? Iść nie mogę. Zepsute. Dlaczego nie mogę chodzić? Dobra, to damy się do Kuby. Ciekawe, czy ktoś z was się nazywa tutaj Kuba. Jeżeli tak, to wy nazywacie się Kuba. Czemuś stoimy na skale. Dobra. Kurde. Do góry. Do góry ekran. Teraz to... Okej, idziemy tam. Już zachód słońca? Po jednym liściu? Kolejny dzień? Ile się idzie takimi dróżkami? Co jest z tym nie tak? Widzowie, co jest z tym nie tak? Idziemy dalej. No czemu już jest noc? Dzień, noc, dzień, noc, dzień. Nie działa to, tylko w dwa miejsca możemy iść. To jest zepsute. To trzeba usunąć.
I idziemy tutaj. Okej, idziemy na koniec. Czekaj, tu coś jest. Widzowie, tutaj coś jest. Idziemy tam. Tam, tam, tam. Przecież tu można. Nie działa. Dlaczego? Tu idzie. O. O, co to? A tutaj. No czemu to nie działa? Dlaczego nie działa? No co jest z tym ludzikiem? Nie można. To na Islandię idziemy. Ładne. O. Samochód już zniknął. Czemu tu... Dlaczego tutaj jest za ten? Wiecie o co? Ej, idziemy tam. Dlaczego to jest za... Nie wiem, że to jest jakiegoś popularny dom. Widzowie, no ciekawe, czy mam nagrywać ogólnie z Google Mapsów, bo jakby to jest nawet okej, ale gdzie widzowie tutaj pójść? Nie pytajcie się o to. Widzowie, mam dla was informację. Dobra, przeteleportujemy się do... Nie pytajcie, czemu tutaj to jest. Co to jest? Kom. Dobra, wyjdziemy. O, ludzika dajemy. Zajdziemy go do miejsca, gdzie się napisze na PL. Ja to jest McDonald's. Cześć. Lidl! Lidl! Cześć Lidl! 2137. Lidl! Cześć Lidl! Lidl najlepszy. Cześć Lidl. Tyle kosztuje? Dosłownie tak, taki duży Janusz, znaczy jak Mariusz nie może tyle zapłacić. Co z tego, że mam zniżkę 3 złotych? Mariusz nie płaci tyle. Mariusz nie może. Za drogo. Uuu, rejestracja. Dobra, idziemy. Dom przybliżania do sąsiada. Cześć, sąsiad. Dobra, idziemy do pięknego miejsca. Damy się do... Idziemy do kur. Co się stało się? Co się? Idziemy daleko w dal. Aż... O. Okej. Idziemy na rzekę. Piękne. Piękne. Ja wiem, gdzie ja jestem, w jakiej. Tu niedaleko gdzieś chyba w tych blokach mieszkała moja stara opiekunka. Dosłownie. Dosłownie. Kurde. Widzowie. Lag. Dobra, to będzie na tyle z dzisiejszego odcinka, bo wszystko laguje. To cześć!